Jest, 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 słuchajcie, jest paczucha, przyszła. Już Wam pokazuję, co tu jest w środku. Ja już chciałem, żeby się nie męczyć z tym przed kamerą przed Wami. Przesyłka z Hanna Instruments przyszła. No to zobaczmy, co tu jest w środku. No oczywiście wypełnienia różne, mało potrzebne. To wyjeżdża na bok. To, co ważne, jest tutaj. Edge. To już jest taka poważna zabawka. Niekoniecznie do zastosowań typowo akwarystycznych, bardziej do zastosowań laboratoryjnych. To już jest profesjonalne urządzenie laboratoryjne. No, nie jest łatwo wyciągnąć. No, ale porządny sprzęt, porządnie zapakowany. Zaraz zobaczymy, czy mi się uda. No, chyba muszę to jeszcze trochę wytrząść. Dobra, wychodzi chyba już. Dobra, mamy to. To też na boczek. No to zobaczmy, co to jest. Instrukcja, zaraz się zabiorę za czytanie. No i będzie trochę składania, już widzę, bo jest w częściach różne elementy do poskładania. No ale to za chwilkę. Tutaj jest ważna część. Panel. No i sama sonda. To jest sonda tlenowa, słuchajcie. Służy do pomiaru stężenia rozpuszczonego tlenu, ale urządzenie jest o tyle fajne, że to nie działa tak jak taki, powiedzmy, typowy pH metr, że wkładam i odczytuję, ile tego tlenu jest rozpuszczonego w wodzie, ale umożliwia to prowadzenie pewnych zautomatyzowanych cyklów pomiarowych, czyli no, można ustawić na przykład pomiar z rejestracją danych o zadanym, w zadanym interwale czasu, czyli na przykład tam co kilka minut, czy co pół godziny, czy co godzinę. No i to myślę, że pozwoli nam nagrać dla Was parę ciekawych odcinków. Mamy tutaj pomysły na takie nagrania. No to dzisiaj zaczynamy z pierwszym. Ja myślę, że to nagranie to nam zajmie ładnych parę dni, jak nie parę tygodni. No to ja już, moi drodzy, zdążyłem zmontować to urządzenie, nawet się nim chwilę pobawiłem, poczytałem instrukcję, więc zaraz um, opowiem Wam trochę więcej o tym urządzeniu, no i też w ogóle skąd taki pomysł, do czego chcemy je wykorzystać. No to zapraszam, najpierw chwila o samym urządzeniu. Więc y, urządzenie Hanna Instrument Edge służy, to konkretnie służy do pomiaru stężenia tlenu rozpuszczonego w wodzie, chociaż tak naprawdę mierniki Edge są, potrafią współpracować z różnego rodzaju sensorami, czujnikami. One automatycznie rozpoznają, jaka sonda jest przyłączona. W tym wypadku mamy tutaj czujnik do pomiaru tlenu, elektrodę, czujnik polarograficzny, czyli oparty na dwóch elektrodach i membranie półprzepuszczalnej, teflonowej, w tym wypadku, która przepuszcza tylko stężenie, tylko tlen rozpuszczony do, do samych elektrod. Znajdują się tam dwie elektrody. Na jednej z nich następuje redukcja tlenu, na drugiej samej elektrody, i to jest elektroda platynowa, ta właśnie, na której następuje redukcja tlenu, no i ta druga to jest elektroda albo cynkowa, albo srebrowa, nie wiem jaka tu jest konkretnie, konkretnie użyta w tym wypadku.
No i cóż jeszcze mogę powiedzieć o tym urządzeniu. Jest to urządzenie klasy laboratoryjnej, ma dokładność zgodnie z tym, co deklaruje producent, plus minus jeden procent. Każde urządzenie jest indywidualnie, indywidualnie sprawdzone. Mam tutaj certyfikaty dotyczące zarówno samego urządzenia, jak i elektrody z indywidualnym, odręcznym podpisem osoby sprawdzającej z wynikami po prostu testu wszystkich prób, które zostały przeprowadzone, czy na przykład konkretny roztwór sprawdzający, jaki był użyty i na przykład jaki odczyt na danej elektrodzie uzyskano. Więc to urządzenie i ta konkretna elektroda przeszła tutaj testy fabryczne. Tutaj dzięki uprzejmości już samej firmy Hanna Instruments, pan Piotr, technik z, z firmy Hanna Instruments, uruchomił to urządzenie dla mnie wstępnie, zamontował, zamontował membranę teflonową na elektrodzie, wypełnił elektrolitem. To wszystko trzeba umiejętnie, umiejętnie wykonać, więc urządzenie przyjechało do mnie już przygotowane do pracy, do pracy i sprawdzone. Jest to urządzenie klasy laboratoryjnej, stąd ono jest wyposażone w taki właśnie specjalny stojak do elektrod, ale można i w taką jakby stację dokującą, bo samo urządzenie pracuje, ma po prostu baterię, ładuje się. Wedle tego, co pisze producent w instrukcji, ono wytrzymuje do ośmiu godzin w pracy takiej na baterii, natomiast no, ma tutaj taki stojak, który jest taką swoistą stacją dokującą, która jednocześnie ładuje to urządzenie. I tak to wygląda w takim wykonaniu laboratoryjnym, natomiast można je też zamontować sobie na przykład na ścianie w, taki, w takim, no, w takim właśnie też panelu dokującym, który również tutaj jest wyposażony w kabel do ładowarki i ładuje urządzenie. Jeśli można sobie to na przykład koło, koło akwarium zainstalować, jeżeli ktoś chciałby używać tego typu urządzenia do takich celów. Można tutaj różne inne elektrody też podłączyć, na przykład P H czy, czy, czy na przykład przewodności elektrodę do pomiaru T D S, czyli substancji rozpuszczonych. To są elektrody specjalne, mikroprocesorowe, one mają wbudowane już mikroprocesor wewnątrz, dzięki temu właśnie no, są w stanie komunikować się z tym urządzeniem i też przechowują w elektrodzie samej różne informacje typu, typu na przykład kalibracja, tak? Stąd samo urządzenie jest właśnie w stanie współpracować z różnego rodzaju czujnikami, on sobie automatycznie rozpoznaje w momencie, w momencie podłączenia tutaj wtyczką, jaka to konkretnie e, sonda jest podłączona. To, co dla nas szczególnie ważne i właśnie o takie urządzenie nam chodziło, dlatego tutaj specjaliści z Hanna Instruments zaproponowali nam ten konkretnie model, to chodziło o możliwość rejestracji danych pomiarowych. Urządzenie ma wbudowaną pamięć i może logować dane pomiarowe, zarówno w trybie takim ręcznym, czyli na naciśnięcie przycisku log następuje zapamiętanie konkretnego wyniku, no ale ma też dwa inne tryby, czyli na przykład taki już typowo laboratoryjny, kiedy wykonujemy dużo pomiarów, to jest taki pomiar związany z uzyskaniem stabilności odczytu. No ale trzecia możliwość, i ta jest ta najbardziej tutaj dla nas interesująca, to jest możliwość logowania wyników pomiaru z określonym interwałem czasowym. Czyli można to zaprogramować że urządzenie ma zapamiętywać wyniki z określoną rozdzielczością czasową, od chyba pięciu sekund do trzech godzin, wydaje mi się, można to ustawiać. No my w doświadczeniach, które w tej chwili planujemy, które chcemy wykonać w ramach tego odcinku, użyjemy zapisu co pół godziny. Wydaje mi się, że jest to w zupełności, w zupełności wystarczająco. Co jeszcze jest ważne? Urządzenie wyświetla zarówno stężenie tlenu w postaci bezwzględnej, czyli w tym wypadku tutaj pokazuje około pięć przecinek dziewięć P P M stężenia tlenu rozpuszczonego. Można sobie również wyświetlić wynik jako procent nasycenia, czyli maksymalnego stężenia tlenu możliwego do uzyskania w wodzie. No i teraz właśnie, to maksymalne stężenie tlenu możliwe do uzyskania w wodzie zależy od kilku parametrów. No oczywiście po pierwsze od temperatury. Rozpuszczalność tlenu w wodzie dosyć mocno zmienia się wraz z temperaturą. Ja teraz nie, nie pamiętam dokładnych wartości, ale w okolicach zera to jest, zdaje się, około ponad czternaście miligramów na decymetr sześcienny można, można rozpuścić. W temperaturze dwudziestu stopni to jest coś ponad dziewięć miligramów, natomiast w, już w trzydziestu stopniach to jest tylko nieco ponad siedem. Tak? W takiej temperaturze akwariowej około dwudziestu pięciu stopni średniej, no to tu jesteśmy w stanie rozpuścić nieco ponad osiem miligramów tlenu na decymetr sześcienny, ale to też nie do końca prawda, bo ta ilość tlenu rozpuszczonego zależy również od jeszcze dwóch innych czynników. Po pierwsze od zasolenia wody. To urządzenie jest w stanie mierzyć zarówno w wodzie słodkiej, jak i na przykład w wodzie morskiej. Natomiast no, ta różnica w rozpuszczalności tlenu to jest około dwadzieścia procent w porównaniu między wodą słodką a wodą, wodą morską, taką jak, jak mam w swoim akwarium. W tym urządzeniu można ustawić, z jakim zasoleniem próbki mamy do czynienia. W tym momencie mam tu ustawione zero, to jest woda słodka. To jest drugi parametr korygowalny tutaj. No i trzeci to jest jeszcze wysokość nad poziom morza, dlatego że ta rozpuszczalność tlenu w wodzie zależy również od ciśnienia gazu nad powierzchnią cieczy. I to również tutaj urządzenie jest na tyle precyzyjne, że umożliwia wprowadzenie tego typu parametru. Ja znajduję się w okolicach Krakowa, gdzie jest około dwieście metrów nad poziom morza. Mam tutaj ustawione dwieście. Teraz co my chcemy uzyskać przy pomocy tego urządzenia? No, interesujące jest tutaj dla, dla nas właśnie ta możliwość rejestrowania danych pomiarowych. Czyli jesteśmy w stanie przy jego pomocy wykonać na przykład takie krzywe profile napowietrzenia akwarium, czy wody w akwarium, jak, jak to napowietrzenie zmienia się w czasie, w ciągu doby, na przykład jak, ile, jakie jest napowietrzenie, czy natlenienie właściwie w nocy, jakie jest napowietrzenie w ciągu dnia. No pewnie To będą w części dosyć trywialne wnioski, bo można się domyślić, że w takim typie akwarium, jakie, jakie mam ja, czyli akwarium roślinne z dosyć dużą, z dosyć gęstą ilością, z dosyć dużą ilością roślin, z dosyć też dużą ilością ryb, z w miarę silnym oświetleniem, z nawożeniem dwutlenkiem węgla i z nawożeniem nawozami mineralnymi, no to tak naprawdę tutaj i, i też, no właśnie, z brakiem takiego klasycznego napowietrzenia jakimś tutaj brzęczykiem, kamyczkiem, no to tak naprawdę najpewniej tutaj no to na, ta ilość rozpuszczonego tlenu zależy w dużej mierze od procesu fotosyntezy. Czyli można się spodziewać, że w ciągu dnia, w momencie kiedy załączone są światła, no to rośliny produkują tlen i stężenie tlenu w wodzie będzie rosło. Natomiast no w nocy, kiedy fotosynteza ustaje, natomiast jest tam dosyć dużo ryb, w związku z czym spore też zużycie tego tlenu, również na procesy rozkładu zanieczyszczeń, mikrobiologiczne procesy, no to zapewne stężenie tlenu będzie spadało, czyli można się spodziewać takich dobowych wahań. No i rzeczywiście ten, to, co widzicie na ekranie monitora przede mną, to jest zapis z pracy tej, tego urządzenia przez mniej więcej półtorej doby w moim akwarium. W dosyć specyficznej sytuacji, bo tutaj kończył mi się, kończył mi się gaz w butli, czyli, bo normalnie komputer steruje u mnie dozowaniem dwutlenku węgla, starając się utrzymać P H około sześć i siedem, natomiast to już była resztka gazu w butli w tym momencie i w zasadzie komputer dozował w sposób ciągły, bo i tak nie był w stanie uzyskać tych sześć i siedem. Tu było około sześć i dziewięć mniej więcej stale się utrzymywało u mnie w tym momencie. Więc w zasadzie jest to zapis z ciągłego dozowania dwutlenku węgla, aczkolwiek w sposób nieco no, zbyt mały, tak? Nie, nie, zbyt mało tego dwutlenku węgla było dozowane. No i rzeczywiście tutaj macie zapis bezpośrednio z sondy, czyli sonda tutaj loguje, no po pierwsze, po pierwsze informację o samym pomiarze, czyli jaki konkretnie instrument był użyty, jaki był interwał pomiarów, w tym, zapisu danych w tym wypadku co trzydzieści minut, numery seryjne próbki, sondy samego urządzenia, data rozpoczęcia pomiaru i tak dalej, jak wysokość dwieście metrów nad poziom morza, no i same pomiary z konkretną datą, godziną, zarejestrowane zarówno jako procent saturacji próbki, jak i jako wartość bezwzględna, temperatura pomiaru, a w tym wypadku u mnie wynosiła około dwudziestu czterech stopni Celsjusza. No i cóż, no i można z tego narysować na przykład taki wykres, jak tu widzicie, no, który potwierdza chyba dość dokładnie to, co, to, o czym przed chwilą sobie powiedzieliśmy. Te zielone pionowe linie to są momenty załączenia oświetlenia u mnie w akwarium. Czerwona linia to jest moment wyłączenia oświetlenia. No widać tu idealnie, że jak tylko startują lampy, stężenie tlenu zaczyna, zaczyna rosnąć wyraźnie w górę i ono rośnie tak długo, aż właściwie lampa się wyłączy, no po czym sukcesywnie zaczyna spadać w dół, osiągając minimum właściwie gdzieś nad ranem przed włączeniem lampy. No i to minimum wynosi u mnie nieco poniżej pięciu miligramów na decymetr sześcienny. Maksymalne stężenie, jakie występuje u mnie wieczorem przed włączeniem lampy, to jest ponad siedem miligramów.
Na decymetr sześcienny to wedle tutaj urządzenia było prawie osiemdziesiąt procent wysycenia saturacji próbki. Ja może tylko powiem, że na przykład zgodnie z tym, z, z, jakby z poglądami czy z danymi, które prezentuje na przykład wojewódzkie stacje, Wojewódzkie Inspektoraty Ochrony Środowiska, one przyjmują, że na przykład cztery miligramy na decymetr sześcienny to jest mniej więcej taka, takie napowietrzenie wody w zbiornikach naturalnych, w jeziorach, stawach, rzekach, które jakby no gwarantuje tutaj dobrostan ryb i, i wszystkich mikroorganizmów, czyli jak jest cztery miligramy, to jest ok, woda jest w pełni napowietrzona, jak jest mniej, no to można się trochę zacząć martwić. No widać że tutaj, że w moim zbiorniku, no takim właśnie, jakim sobie powiedzieliśmy, czyli bez napowietrzania, z dużą obsadą ryb i roślin, e, gdzie w zasadzie to napowietrzanie następuje w wyniku fotosyntezy i naturalnej wymiany gazowej przez powierzchnię, przez powierzchnię wody. No w nocy, w tym najbardziej krytycznym momencie, to napowietrzenie spadało u mnie do poziomu nieco ponad pięć, no w każdym razie jeszcze sporo powyżej czterech, więc, więc jakby ok. No ale mimo wszystko te wahania były dosyć spore, no między, między pięć a ponad siedem, no to jest spore, spore wahnięcie procentowe, czterdzieści procent, tak, mniej więcej tutaj to się, to się zmieniało. Także spore różnice, no ale to chyba rzeczywiście nic odkrywczego. Natomiast bardziej mnie interesuje, czy sposób nawożenia dwutlenkiem węgla będzie miał wpływ na przebieg tej krzywej. Znaczy zapewne ona nadal te wahania będą tutaj występowały, natomiast pytanie, czy one będą tak samo głębokie na przykład, w zależności od tego, czy na przykład dwutlenek węgla jest dozowany w sposób ciągły, czy jest dozowany przy pomocy komputera, a może dozowany zegarowo przy pomocy, no włącza się wraz z oświetleniem, albo nie jest podawany w ogóle. No i tego typu doświadczenie chcielibyśmy przeprowadzić. Będę w związku z tym rejestrował dalej dane w swoim akwarium. Zaraz idę montować, montować czujnik w akwarium, jednocześnie zmieniając właśnie sposób dozowania dwutlenku węgla w akwarium. Zobaczymy, jak będą wyglądały te przebiegi napowietrzenia po tych zmianach. No i powiem Wam jeszcze, żeby to było trochę bardziej może wiarygodne, bo zawsze można powiedzieć, że w jednym konkretnym przypadku no to u mnie akurat tak wyglądało, a nie inaczej. Będziemy chcieli powtórzyć ten, to doświadczenie jeszcze w co najmniej dwóch innych miejscach. Gdzie? No to zobaczymy. Zostańcie z nami, będzie fajnie. Przy okazji pokażę Wam jedno bardzo ładne akwarium, jedno fajne miejsce w Krakowie. Także zapraszam do oglądania. A mamy też jeszcze pomysły na kolejne doświadczenie z wykorzystaniem tego urządzenia. Wydaje mi się, że również dosyć ciekawe i oryginalne, bo chyba takich nigdzie za bardzo nie widziałem ani nie słyszałem. Także zapraszam do subskrybowania kanału, bo myślę, że będzie się działo. Zapraszam i demontować czujnik. To co, montujemy. Przyniosłem już sobie tutaj na dół Edge'a. Pierwsza sprawa to jest taka, tutaj ten wysięgnik laboratoryjny, no on jest przystosowany do pomiaru tutaj w jakichś zlewkach, więc ono tak wysoko, tu pięćdziesiąt centymetrów aż nie sięgnie, więc będę musiał zrezygnować z jego użycia. W tym wypadku wykorzystam taki uchwyt po prostu akwariowy montowany na, na krawędzi, który można jakąś sondę zamontować, czy, czy jakąś na przykład rurkę. Uniwersalne urządzenie, fajne. Dobra, sondę sobie wyciągam. Ona jest w takiej transportowej osłonce tutaj, więc to sobie zdemontujemy. Ona jest też przechowywana w, w płynie. To jest co prawda specjalnie nieszkodliwy płyn, bo to jest chlorek potasu, więc w zasadzie jakbym to włożył bezpośrednio do akwarium, to nic się nie dzieje, ale opłuczemy. Dobra. Yy, tutaj nie wiem, czy widzicie, jest czujnik temperatury. No on oczywiście będzie zanurzony po to, żeby mierzyć, yy, mierzyć też temperaturę wody w akwarium, no ale z całej sondy utopić nie można. To jest jednak urządzenie w wykonaniu laboratoryjnym, a nie takim powiedzmy polowym, więc ta sonda nie jest przystosowana do zanurzania tutaj powyżej tego złącza z kablem. Moglibyśmy jednak uszkodzić tą, tą sondę, więc no niestety tutaj musimy się ograniczyć do pomiaru na głębokości około dziesięciu centymetrów. Ważne jest, żeby ona była umieszczona gdzieś w pobliżu wylotu filtru, dlatego że w trakcie pomiaru sonda zużywa tlen lokalnie. To jest tak, jak Wam już opowiadałem, sonda czy czujnik typu polarograficznego, to znaczy, że na jednej z elektrod tej platynowej następuje tutaj redukcja tlenu, czyli zużycie też tlenu. Więc w, w samej okolicy, w cienkiej warstwie wokół elektrody następuje takie lokalne obniżenie stężenia tlenu. No i teraz jeżeli ona pracuje w takiej zamkniętej próbce, nieruchomej wodzie, no to jakby ten, no to to zużycie będzie następowało w próbce, no i z czasem ten wynik zacznie nam tutaj maleć, bo stężenie tlenu będzie malało w próbce, więc dobrze jest, jeżeli albo od czasu do czasu poruszamy tą elektrodą, no albo ona, jeżeli jest umieszczona w miejscu, w którym jest jakiś chociaż niewielki przepływ wody, jeśli ma być to pomiar, pomiar ciągły. No i tak też jest w tym miejscu, tutaj mam to w okolicach wylotu z filtra. To nie musi być absolutnie jakiś tutaj strumień bezpośrednio celujący w tą elektrodę. Ważne, żeby tu po prostu taki nawet minimalny, minimalny ruch wody wokół tego się dział. Dobra, mogę jeszcze sobie to ramię zdemontować, ono jest, ono jest demontowalne, po prostu w tym momencie nie będzie mi to potrzebne, więc żeby nam tutaj nie, nie przeszkadzało, odłożę je sobie na bok. No i co, można włączyć urządzenie. Ono będzie sobie w tym momencie e, najpierw wykryje, jaka elektroda jest podłączona. Jest informacja o tym, że łączy się z elektrodą. Dobra, wyświetliło już typ elektrody i napis informujący o tym, że jest to elektroda do pomiaru tlenu rozpuszczonego. Teraz to chwilę potrwa, zanim ona się tutaj uruchomi. W tej chwili trwa, tu jest napisane conditioning, czyli przygotowanie elektrody, to jest polaryzacja, ona jest wstępnie przykładane napięcie do elektrod. To chwilę potrwa, zanim elektroda osiągnie gotowość, gotowość do pracy. Dobra, niech to się tutaj szykuje. Ja w międzyczasie jeszcze, słuchajcie, złapię sobie tutaj próbkę wody i zmierzymy też P H, żeby, żeby wiedzieć, w jakim punkcie jesteśmy, bo w międzyczasie Kompletnie skończył mi się już dwutlenek w butli, więc zaczniemy w takim razie pomiar od wariantu, yy, od wariantu pod tytułem yy, akwarium zupełnie nienawożone dwutlenkiem węgla, czyli mamy tylko pracujące w tym momencie filtry i yy, ruch powierzchni wody wywoływany przez wyloty z filtrów i też no, mam tam skimmer powierzchniowy, on również do siebie zasysa wodę z powierzchni, co powoduje też niewielki ruch wody, więc tak naprawdę no, w tym momencie mamy tutaj czystą fotosyntezę i zużycie tlenu przez ryby i przez mikroorganizmy i jedynie wymianę gazową taką naturalną, jaka, no, jaka następuje w akwarium zupełnie bez nawożenia dwutlenku węgla, chociaż to mi się skończył niedawno, więc pewnie tu jeszcze pewne stężenie dwutlenku węgla jest. W tym momencie P H, jaki jest, już tu mi się ustabilizował ten czujnik, nie, jeszcze się stabilizuje. Dobra, niech on tutaj sobie jeszcze łapie, ja to też go sprawdzę powiedzmy jutro, bo ten pomiar no, musi potrwać co najmniej dwadzieścia cztery godziny, bo chcę zrobić cały profil z całej doby, więc zmierzę sobie jeszcze to P H pewnie kilka razy w ciągu dnia. On mi w tej chwili pokazuje siedem i pół, ale to chyba nie jest prawda. Dobra, to co? Czujnik mi się między, znaczy tutaj czujnik, no tlenomierz mi się w tym momencie już uruchomił, pokazuje mi w tej chwili sześć miligramów stężenie tlenu, temperatura dwadzieścia cztery stopnie. Mogę zacząć logować dane, on został już wcześniej zaprogramowany na te półgodzinne rejestracje danych. Wprowadzona wysokość dwieście metrów nad poziom morza, czujnik został też skalibrowany, woda słodka, czyli zasolenie zero. No i co, odpalamy pomiar, przycisk log, poszedł. Please wait. Dobra, zaczynamy rejestrację. tysiąc pomiarów jest w stanie w tej chwili zarejestrować, to jest dużo, aż dużo za dużo, aż tak dużo nam nie potrzeba. P H siedem i pół, słuchajcie, muszę sprawdzić, czy ta elektroda jest, a może już rzeczywiście mi tak poszło, skoro ten gaz się skończył, może tak być. Ja sobie jeszcze sprawdzę, czy ona jest dobrze skalibrowana i Wam to, to potwierdzę potem. Natomiast no, w tym momencie P H pokazuje mi siedem i pół w akwarium. Dobra, to słuchajcie, no to mierzymy i yy, postaram się jutro tutaj przywieźć sobie nową butlę z dwutlenkiem węgla, przygotować się do, do podmiany. No i mniej więcej po dwudziestu czterech godzinach spróbuję podmienić tą butlę z dwutlenkiem węgla i zmienić sposób, no znaczy zacząć dozować w ogóle dwutlenek w tym momencie, no i zobaczymy, jak to wpłynie na, e, na stężenie tlenu w akwarium.
No to mam dwutlenek węgla. A w ogóle była przygoda, zaraz Wam opowiem. Zresztą dlatego minęło prawie czterdzieści osiem godzin, nie dwadzieścia cztery, jak pierwotnie planowałem, kiedy akwarium jest bez dwutlenku. Ale cały czas się rejestruje. Dobra, ja ją będę montował. Zaraz Wam... O, jeszcze kluczyk muszę sobie wziąć. Gdzie ja ten kluczyk położyłem? Jest. Jest kluczyk. Kluczyk, kluczysko. Kawał butli. Powiem Wam, co się wydarzyło. Będę ją tu sobie przykręcał. No, słuchajcie, poprosiłem... Nie mówię, bo się hałasuje akurat w tym momencie. Poprosiłem kogoś, no nieważne kogo, o, yy, o to, żeby mi nabił tą butlę dwutlenkiem. Dałem butlę do, yy, no do, do, do zawiezienia do punktu nabijania. No i osoba uczynna pojechała rzeczywiście do zakładu, nabiła butlę dwutlenkiem węgla, po czym zostawiła w samochodzie i poszła do pracy. Że było ciepło. No to po paru godzinach butla się na tyle rozgrzała, że strzelił bezpiecznik. Nie? Tutaj w każdym, w każdym zaworze jest taki element bezpiecznik, który no właśnie w sytuacji nadmiernego wzrostu ciśnienia w butli no rozszczelnia ją, tak? Po to, żeby nadmiar ciśnienia wyszedł. No ja butla przyjeżdża do domu, ja ją podłączam wczoraj, no to butla pusta. Co się dzieje, nie? No to ja jeszcze raz, już tym razem sam do tego zakładu i mówię, że jest taka sytuacja, że przyjechała butla nabijana u was, a butla jest pusta. I o co chodzi? No pan podłącza i mówi, bezpiecznik wywalony. No całe szczęście, że się nikomu nic nie stało w samochodzie. Nikogo nie było wtedy. Także nauczka też dla wszystkich, słuchajcie, pamiętajcie, to jest wysokie ciśnienie, naprawdę z tym nie ma, nie ma żartów. Też jako nurek, który z tego typu butlami mam do czynienia, naprawdę trzeba z tym uważać. Także sprawy typu transport butli na przykład, żeby gdzieś tego zaworu na przykład nie wyrwać. Stąd jeśli macie butlę z osłoną, naprawdę warto zakładać. Butlę przewozimy zawsze w pozycji leżącej, po to, żeby ona się gdzieś nie przewróciła, bo to grozi właśnie tutaj mechanicznym urwaniem po prostu zaworu. Yy, zabezpieczamy dobrze w samochodzie, żeby to się gdzieś nie turlało, no i absolutnie nie zostawiamy, nie zostawiamy tego w gorącym miejscu. Dobra, butla podłączona, odkręcam, odkręcam zawór. Yy, na razie tu nic nie idzie. Cześć Węcia, przyszłaś się nagrać? Zapraszam. Yy, na razie tu nic nie idzie, bo jeszcze elektrozawór jest niepodłączony. Ja normalnie bym to oczywiście podłączył pod komputer, tak jak to u mnie normalnie pracuje, na P H sześć i siedem. Ale dzisiaj będziemy próbowali wariant pod tytułem sterowanie zegarowe. Jest godzina prawie dziewiąta, za trzy minutki. Za pół godziny zacznie u mnie startować oświetlenie. Więc ja już w tym momencie po prostu podłączę elektrozawór na sztywno do gniazdka. Yy, nie mam tutaj timera w tym momencie, ale to nieważne, ponieważ to robimy tylko próbę na jedną dobę. Więc ja po prostu też wieczorem wyłączę zwyczajnie tą wtyczkę razem ze zgaszeniem światła. Gaz poszedł, butla jest pełna. Idzie mniej więcej półtora bąbelka na sekundę w tej chwili. Tak jest ustawiony zaworek precyzyjny. Ja to jeszcze sobie w ciągu dnia skontroluję P H w akwarium, ewentualnie to skoryguję, to Wam wtedy powiem, jeśli coś tutaj zmienię. Natomiast na ten moment gaz idzie. Dobra, to słuchajcie, idę jeszcze do, do Edge'a, przestawić go na, na to, żeby... Znaczy zapiszę po prostu dane z poprzedniego pomiaru, zmierzymy też P H, jak jest w tej chwili w akwarium i zacznę nową rejestrację w nowym pliku. No to idziemy. No dobrze, moi drodzy, kończy się szósty dzień naszego eksperymentu, szósty dzień pomiarów w moim akwarium. Dwa dni najpierw w ogóle bez dozowania dwutlenku węgla, potem dwa dni z dozowaniem przy pomocy zegara, czyli dwutlenek startował mniej więcej pół godziny, godzinę przed, przed rozpaleniem się lamp, przed mm, początkiem dnia świetlnego w akwarium. No i teraz ostatnie dwie doby rejestracji przy pomocy Edge'a. No to już jest taki normalny tryb pracy mojego akwarium, czyli dozowanie z wykorzystaniem komputera P H, gdzie P H utrzymuje się stale około sześć i siedem. Właśnie, może Wam jeszcze wyjaśnienia a propos P H, jak się kształtowało akwarium w trakcie tych pomiarów, bo ja tutaj ręcznym, ręcznym pH metrem kontrolowałem regularnie. No w momencie, w, w tym pierwszym, w tej pierwszej części eksperymentu, kiedy dwutlenek w ogóle nie był dozowany, no to P H w ciągu dnia przynajmniej kształtowało się na poziomie siedem piętnaście, siedem dwadzieścia mniej więcej. Natomiast z dozowaniem takim zegarowym tego dwutlenku węgla ja troszeczkę zwiększyłem intensywność. Początkowo tam Wam mówiłem w trakcie nagrania, że idzie około półtora bąbelka na, na sekundę. Trochę zwiększyłem to, tak żeby to P H osiągało mniej więcej sześć i siedem w ciągu, w ciągu dnia świetlnego. Więc troszeczkę zwiększyłem dozowanie tego dwutlenku węgla. No i teraz w, w trakcie tej normalnej pracy z komputerem, komputer jest nastawiony na utrzymywanie właśnie sześć i siedem, sześć i siedem P H w sposób w miarę możliwości stały. Także kończymy na tym pierwszą część również naszego nagrania. Dalsz, do dalszej części zapraszam Was w kolejną niedzielę, czy za dwa tygodnie, jeszcze sam nie wiem kiedy to pójdzie, zastanowimy się z Danielem. Będziecie, będziemy wtedy kontynuowali też rejestrację danych jeszcze w dwóch innych zbiornikach, żeby mieć po prostu porównanie i sprawdzić, czy to, co ewentualnie tutaj udało się zauważyć w moim akwarium, będzie powtarzalne też w innych podobnych tego typu zbiornikach. Także zapraszam Was do oglądania. Przy okazji fajny zbiornik będzie można zobaczyć i fajne miejsce w Krakowie, więc zachęcam Was do oglądania, do zasubskrybowania, żebyście tego nie przegapili. No i oczywiście Postaramy się przeanalizować wyniki pomiarowe uzyskane dzięki, dzięki Edge'owi z tych wszystkich trzech akwariów, bo trzy akwaria planujemy, planujemy w ten sposób przebadać. No i zobaczymy, co z tego ciekawego wyjdzie i postaramy się omówić te wyniki. Sam jestem ciekawy. Zapraszam. Na razie, cześć.